Cześć, witam serdecznie w mojej pozytywnej kuchni. Dzisiaj pierwszy przepis w tym sezonie na babkę wielkanocną, tym razem w wersji czekoladowej. Babka pięknie pachnąca, wilgotna w środku, chociaż w zależności od tego, jakiej mąki oczywiście użyjecie, bo ja tym razem po raz pierwszy przygotowałam ją w wersji bezglutenowej, ze zwykłej mąki tortowej, pszennej. Możecie według tych samych proporcji również tę babkę przygotować. Mocno czekoladowa, zarówno ciasto, jak i polewa, dlatego jako dodatek proponuję albo posiekane migdały, albo orzechy, wiórki kokosowe, czy na przykład skórkę kandyzowaną z pomarańczy, albo suszone, pokrojone w drobną kostkę morele. Ciekawa jestem, czy taka babka przypadnie Wam do gustu, czy wolicie jakieś inne wielkanocne wypieki. Dajcie mi znać, co się pojawia w Wielkanoc, jakie ciasta u Was na stołach. Zapraszam Was na pozytywna kuchnia kropka p l po więcej przepisów na ciasta wielkanocne i nie tylko, również na wielkanocne obiady i śniadania. A teraz zobaczcie, jak babkę można przygotować, a jest nietrudna do zrobienia. Gorąco Wam też życzę wszystkiego dobrego z okazji świąt Wielkiej Nocy i udanych, rodzinnych, w miłej atmosferze spotkań. Babka czekoladowa ucierana, bardzo proste, szybkie do zrobienia ciasto. Trzeba zacząć od utarcia masła, które już jest o temperaturze pokojowej. To moje masło, ja tu trochę niechcący obsypałam sobie, przed chwilą miałam małą katastrofę e, odrobiną mąki i kakao, ale to nie szkodzi przy takiej małej ilości, ono się utrze. Utrę je teraz na najwyższych obrotach miksera na puszysty krem. Trochę wygląda jak kakaowy krem do tortu, właściwie nawet masło z odrobiną kakao i z cukrem można utrzeć i właśnie w ten sposób krem kakaowy maślany uzyskać. Teraz trzeba dosypać cukier i znowu rozetrzeć wszystko tak, żeby ten cukier się jak najlepiej rozpuścił. Teraz czas na wbijanie jajek. Po jednym całym jajku i za każdym razem, kiedy się dodaje jajko, to trzeba je rozmiksować w całości i dopiero potem do masła dodawać kolejne. Osobno rozbić trzeba wtedy, kiedy nie mamy pewności co do świeżości jajek. I znowu trzeba teraz utrzeć to na gładko. Za moimi plecami w międzyczasie rozgrzewa się piekarnik, bo czas nagrzewania piekarnika to czas miksowania wszystkich składników na babkę. Trzeba ją wstawić do piekarnika nie do końca jeszcze podgrzanego. Ostatnie jajko rozmiksuję.
I można teraz dodawać stopniowo mąkę razem z proszkiem do pieczenia i z kakao. Przesianą, dlatego że przesiana mąka jest napowietrzona, dzięki temu ciasto wyrastające lepiej wyrasta. Do tego można teraz dodać jeszcze ekstrakt z wanilii albo sok z cytryny, ale ja dodam likier kawowy. Będzie to ciasto, ta czekoladowa babka miała jeszcze dodatkowy aromat. Ostatnie miksowanie. Całe to miksowanie, kiedy już miksujemy wszystko po zmiksowaniu masła na puch, musi przebiegać na średnich albo na mniejszych obrotach. Ciasto już mam przygotowane. Jest niezbyt rzadkie, ale też niezbyt gęste. Widać, że dobrze napowietrzone. Można je teraz przełożyć do foremki wysmarowanej tłuszczem i wysypanej mąką albo kaszą manną, albo bułką tartą. Do piekarnika na czterdzieści pięćdziesiąt minut. Po upieczeniu trzeba od razu wyjąć z piekarnika, upuścić po, z wysokości około trzydziestu centymetrów, żeby zablokowały się bąbelki powietrza, pęcherzyki powietrza i żeby ciasto nie opadło. Trzeba studzić tak, żeby od dołu miało dostęp też chłodniejsze powietrze. Ja po prostu wstawię ją do rondelka i w ten sposób teraz zostawiam, a dopiero jak całkowicie wystygnie, to można wyjmować z foremki.